Hejka kochani, zapraszam na kolejny teścik. Testomaniaczki, wasze wróżki Faberlic testuje. Dzisiaj będziemy testować podpaski. Czy jesteście pewnie ciekawi, jak ja to zrobię? Podpaski testować? A to otóż zrobimy tak. Mam 5 podpasek. Już je rozłożyłam, ponieważ nie będę reklamowała, jakie to są firmy. Mam 5 strzykawek, tyle samo mam w nich herbaty, bo zrobiłam herbatę, żeby było widać, że jest rzeczywiście nalane na te podpaski. No i będziemy testować. Pierwszą zaczniemy sobie tutaj tą podpaskę. Zobaczcie, ogólnie kiepsko się trzyma. No nic, próbujemy. Wsiąknąć. Wsiąknęło. Chwilę poczekamy. No i dotykamy. Zobaczcie. Mokra, mokra. Jedziemy kolejną. Ta, no już się fajnie trzyma, trzeba powiedzieć. Jedziemy. Chwilę czekamy. Dotykamy. Komfort żaden. Jedziemy kolejną. Strzykawka tyle samo. Płynu. I jedziemy. Niby fajnie wsiąkło. Sprawdźmy, jaka jest chłonność. No nieciekawa, prawda? Jedziemy kolejną podpaskę. Tu już zobaczcie. W ogóle Saigon. Nie chciałabym takich podpasek mieć, aczkolwiek miałam w domu. Nie używałam. Odkąd wypróbowałam podpaski Faberlic, tylko jedynie są u mnie w domu. Zobaczcie, ile czekamy. To nadal nie wsiąkło. No nic. Kładziemy. O, jeszcze się do ręki przyczepiła. Zobaczcie. No i zaczynamy nasze fajne podpaski Faberlic. Zobaczcie, jakie one mają fajne otwarcie. Bierzemy sobie, wyciągamy. Podpaski odłożymy i otwieramy. Przyklejamy. No i sobie nalewamy. Proszę, zobaczcie. No i teraz sprawdzamy, zobaczcie. Zobaczcie, wierzycie? Zobaczcie. Dla ciekawości nalejemy jeszcze jedną strzykawkę. Coś spryska. Chwilę poczekamy.
Zobaczcie, widać, jak ona wchłania. Zobaczcie. I muszę Wam powiedzieć, że wilgotności za dużej nie ma. Zobaczcie, jak delikatnie tylko jest mokre. No i co? Mogę zaproponować. Tylko podpaski Faberlic. Zobaczcie jeszcze raz sobie, jak wyglądają podpaski. Ta masakra. Ta, ta i ta. Zobaczcie Faberlikowską. Jedna mała kropeczka. I tu wlałam dwie strzykawki. Podkreślam, dwie strzykawki. Tu wszędzie była wlana jedna strzykawka. No, co mogę jeszcze raz? Polecam podpaski Faberlic. Proszę pisać do mnie na priv. Proszę pisać komentarze pod filmikiem. A my zapraszamy, Wasze testerki zapraszamy do zakupów. Pa, pa!